W środę 11 marca w sali konferencyjnej hali sportowo-widowiskowej odbył się etap rejonowy kolejnej edycji ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej pod hasłem Młodzież zapobiega pożarom. Turniej ma na celu popularyzowanie przepisów i kształtowanie umiejętności w zakresie ochrony ludności, ekologii, ratownictwa i ochrony przeciwpożarowej. W turnieju rejonowym uczestniczyli uczniowie ze szkół podstawowych oraz gimnazjów.
My, ochotnicy pożarnicy, do siebie zwracamy się druhno druhu, a ponieważ wy odważyliście się wziąć udział w tak wspaniałym turnieju, konkursie o tematyce pożarniczej, jak Młodzież zapobiega pożarom, to pozwolę do was również się zwrócić. Miłe druhny, sympatyczni druhowie, ja już wam gratuluję teraz, zanim jeszcze wzięliście długopisy do rączki, zanim odwrócicie sobie test, że odważyliście się zgłębiać tematykę ochotniczego i zawodowego pożarnictwa. Bo to jest sprawa, jak mówią młodzi ludzie, tylko dla orłów.
W ciągu 45 minut uczestnicy musieli odpowiedzieć na szczegółowe pytania dotyczące m.in. historii oraz działalności Ochotniczej Straży Pożarnej, a także zasad związanych z postępowaniem w przypadku zagrożenia pożarem. Część pytań mogła sprawić spore trudności, jednak uczestnicy konkursu byli bardzo dobrze przygotowani. Do finału powiatowego zakwalifikowali się zdobywcy dwóch pierwszych miejsc w każdej grupie wiekowej. I tak pierwsze miejsce w kategorii szkół podstawowych zajął Adam Jankowiecki ze szkoły podstawowej nr 2, drugie zaś Maja Sylwanowicz ze szkoły podstawowej nr 3. W kategorii gimnazjów padł remis, a o kolejności zadecydowała ocena pracy pisemnej. Najlepszy okazał się Szymon Łopatkiewicz z Wężysk, drugie miejsce zajął z kolei Franciszek Kaźmierak, uczeń Krośnieńskiego Gimnazjum.